Po dotarciu do Gdańska przez chwilę zapomniałem się, po co tak naprawdę przyjechałem. To wszystko przez miejsce, w jakim usytuowana jest Polska Filharmonia Bałtycka, a że jest to miejsce idealne na targi książki, ten tylko zrozumie, kto w Warszawie na Narodowym nabawił się klaustrofobii. Ale miejsce, choćby i najbardziej urokliwe, nie jest tutaj najważniejsze, bo o ideę się rozchodzi. I gdybym powiedział, że promocja czytelnictwa, to chociaż nie pomyliłbym się, to takie uogólnienie sprawiłoby, że film pozbawiłbym wartości poznawczych, poza mniej lub bardziej estetycznymi ujęciami. Żeby rzetelnie odpowiedzieć na pytanie, po co organizowane są kolejne targi książki w kolejnym mieście, musiałbym przebadać co najmniej tysiąc osób, którym zadałbym pytanie, w jakim celu się tutaj pojawiają, ale na szczęście do subiektywnych wniosków wystarczy sprawna obserwacja. Same słowo targi jest już mocno sugestywne, bo nie będę was oszukiwał, głównie o handel tutaj chodzi i choć targi książki wybrzmiewają zdecydowanie ładniej niż pchli targ, to dochodzi do tych samych zjawisk. Ktoś kupuje, ktoś sprzedaje, ktoś zyskuje, ktoś traci. Bo choć literatura i książki są nośnikiem kultury duchowej, to na płaszczyźnie materialnej niestety niczym nie różnią się od pary skarpetek czy kasety z muzyką disco. I choć brakło wystawców, którzy sprzedawaliby unikatowe gadżety, to książki można było u większości wydawców nabyć w wyjątkowo dobrych cenach, a każdy czytelnik potwierdzi, że nic tak nie smakuje jak książka kupiona stacjonarnie. Na tym handlowym aspekcie korzystają także mniejsi gracze na rynku, co prawda nie finansowo, ale to dla nich okazja do zwrócenia na siebie uwagi i wyłowienia klienta, który mimochodem znajdzie coś, o czego istnieniu do tej pory nie miał pojęcia. I tutaj właśnie pojawia się nam walor poznawczy na wielu płaszczyznach. Rozmawiamy, wymieniamy się poglądami, przypadkowo w bufecie, kolejce czy na schodach konfrontujemy nasze opinie na temat konkretnej literatury. W wyniku takich przypadków mogą powstać nowe znajomości, nowe idee, a kto wie, może i nawet nowe książki, bo nic tak nie inspiruje jak kontakt z drugim człowiekiem. Doceniają to szczególnie autorzy, którzy wizyt na targach starają się nie odmawiać, ku uciesze oczywiście swoich czytelników, cierpliwie wypatrujących końca kolejki po autograf. Jednak najbardziej podbudowującą z rzeczy, jakie zaobserwowałem, mimo kilku nieszczęśliwych zdarzeń z moim statywem, to obecność na targach najmłodszych i nie zawaham się użyć tego słowa, przyszłych czytelników. Bo od takich właśnie rzeczy wszystko się zaczyna i nawet jeśli nie od razu, to czas może sprawić, że nawet sam sentyment stanie się mostem do sięgnięcia po literaturę.
Organizatorzy, idąc postępem czasu i akceptując fakt, że obecnie chcemy przyjmować kulturę w innych formach, części targowej towarzyszyły także równolegle panele dyskusyjne, spotkania z autorami, warsztaty dla najmłodszych, wernisaże, a nawet koncerty.
Ja już teraz dokładnie to jest tak, że wiecie, gdybym ja zatrzymywała te wspomnienia wszystkie, jak ja zbieram informacje do każdej mojej książki, to już bym była w domu bez klamek.
Do czytania nie ma sensu nikogo zmuszać, ale doceniać należy każdą inicjatywę, która ma na celu poszerzanie horyzontów związanych z kulturą. A taką inicjatywą są na pewno targi książki. I te w Gdańsku mają solidną podstawę do tego, by kontynuować swoje dzieło w następnych latach. Bo jak mówią nowe statystyki, sytuacja, w jakiej obecnie znajduje się czytelnictwo, jest beznadziejna, ale stabilna. I jedyne, co nam pozostało, to tej stabilności heroicznie teraz bronić. Ja obiecuję sobie dwie rzeczy: pojawić się także za rok i następnym razem wstać nieco wcześniej, by odnaleźć dla Was jeszcze więcej argumentów.